Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na film, który będzie podsumowaniem użytkowania mojego nowego procesora, czyli Intel Core i siedem cztery siedem dziewięć zero K. Postanowiłem po dziesięciu miesiącach użytkowania podzielić się z Wami wrażeniami z tego, jak ten procesor sprawuje mi się w akcji, czy jestem z niego zadowolony. Przede wszystkim przesiadałem się ze starszej generacji z procesora na układzie Sandy Bridge. Był to Intel Core i trzy dwa tysiące sto, dwurdzeniowy i przynajmniej kilkukrotnie mniej wydajny od tego procesora. Natomiast miałem dylemat, ponieważ rozbudowując komputer, wymieniając podzespoły, zastanawiałem się też nad Intel Core i pięć cztery sześć dziewięć zero K, który był ponad pięćset złotych tańszy. Natomiast jak wiecie, ja jako twórca niezależny, twórca YouTube, przede wszystkim na komputerze zajmuję się tworzeniem filmów, czyli film trzeba nagrać, trzeba go wrzucić na komputer, zrenderować. Rendering filmu trwa naprawdę długo, ponieważ jeśli już wszystko tam sobie podocinamy, posklejamy tak jak trzeba, powstawiamy intra, znaczki, inne takie rzeczy, to trzeba film zapisać na dysku na komputerze. Ja zapisuję go w wysokiej jakości, tak żeby nie było strat po przesłaniu przez YouTube'a. I tak te straty są, ponieważ YouTube dość mocno kompresuje filmy, dlatego jakbyście zobaczyli u mnie na komputerze, wyglądają trzy razy lepiej niż na YouTube. No ale cóż tym zrobić, YouTube próbuje troszeczkę zaoszczędzić na przestrzeni na swoich serwerach. No i zmierzając do celu, jeśli film trwa powiedzmy dziesięć minut, to konwersja, zapisywanie na dysku trwa około trzydziestu paru, czterdziestu minut, więc troszeczkę czasu. Weźcie pod uwagę, że robię takich filmów około czterdziestu w miesiącu, dlatego procesor ma co robić. Na mojej starej i trójce to te czasy były na tym samym oprogramowaniu, przy tej samej wielkości plików, często dwa razy większe. Kolejna rzecz, Intel Core i siedem cztery siedem dziewięć zero K jest procesorem czterordzeniowym, ale ośmiowątkowym, z trybem turbo, z dodatkową architekturą, która chociażby pozwala efektywniej wykorzystać programy sześćdziesięcioczterobitowe. Tak więc taka i piątka, jakbym kupił, byłaby świetna również, rewelacyjna do gier, natomiast i siedem jeszcze daje kopa w aplikacjach, w programach właśnie graficznych do renderingu, wykorzystuje dodatkową moc, ma też ten tryb turbo. Jeśli trzeba mu więcej mocy, może się po prostu sam podkręcać do dziesięciu procent wartości. Oczywiście model K na końcu możemy jeszcze bardziej sami podkręcić. Ja się w overclocking akurat nie bawię, więc z tej funkcji nie korzystam. I mój dylemat był taki, że i piątka kosztowała około tysiąca złotych, na i siódemkę wydałem tysiąc pięćset, więc nie mało. Znam jeszcze osoby, które o takiej wartości mają cały komputer, a tutaj na cały procesor taka kwota. Czy się opłacało? Powiem Wam tak, ja jestem naprawdę zadowolony. Jak tylko ten procesor zamontowałem, zacząłem używać, moje wszelkie rozterki zniknęły, rozpłynęły się.
Procesor pokazał taką wydajność, takiego kopa, że od razu zapomniałem o tym wydatku, który był niemały. Procesor jest tak wydajny, że mogę renderować nie jeden, a nawet dwa filmy jednocześnie i jeszcze sobie w miarę płynnie pograć w jakąś grę. Więc to jest po prostu świetne. Na procesorze starej generacji mogłem jedynie mm, zapuścić film na rendering i sobie poprzeglądać strony W W W, nic więcej. Tutaj te cztery rdzenie, osiem wątków i ogromna wydajność robi tyle, że możemy wyczyniać cuda. Jeśli renderuje się jeden film w tle, to praktycznie na wydajność systemu to nie wpływa w żadnym stopniu. Tak więc ze swojej strony ogromnie polecam ten procesor. E, już teraz wyszła nowsza generacja procesorów, natomiast i siódemka na podstawce jeden jeden pięć zero moim zdaniem jest nadal najbardziej opłacalnym procesorem. Jeśli dużo gracie, jeśli renderujecie, jeśli bawicie się w grafice, taki procesor u Was rozwinie po prostu swoje skrzydła. Natomiast jeśli już zainwestujecie w procesor tej kategorii, bardzo dobrym rozwiązaniem jest zaopatrzenie się także w dysk S S D, ponieważ prędkość dysku też robi ogromną różnicę. Jeśli wrzucałem pliki z dysku mechanicznego do mojego programu Movie Platinum, czyli stary Sony Vegas, to kopiując z dysku twardego mechanicznego było to tak, że plik pojawiał się, powoli się generował, e, robiła się ścieżka wideo, potem ścieżka audio i tak dalej. Jeśli wrzucałem kilkanaście plików, potrafiło to trwać dwie trzy minuty, zanim ten materiał był gotów do obróbki. Na S S D zajmuje to tylko kilka sekund, więc ogromnie polecam. To samo w grach. Gra raz, że się szybko instaluje, e, szybko się uruchamia, tak samo mapy się szybciej ładują, levele się szybciej ładują, chociażby słynne problemy z Battlefielda trzy cztery, e, gdzie czekaliśmy na zalogowanie się do mapy dwie trzy minuty. Tutaj też jest to, e, szybsze i naprawdę dobry procesor w połączeniu z szybkim dyskiem S S D daje radę. No i nie zapominajmy o ostatnim elemencie, czyli też do takiego procesora dobra karta graficzna. W moim przypadku jest to w tej chwili jeszcze G T X dziewięćset sześćdziesiąt w wersji G jeden Gaming od Gigabyte'a, e, dwa giga ramu. Karta, która jest według mnie wydajna, natomiast nie jest to karta topowa. Być może niedługo przesiądę się na coś lepszego, zobaczymy. W każdym razie, podsumowując moje użytkowanie od dziesięciu miesięcy tego procesora, ja jestem z niego mega zadowolony. Jeśli ktoś z Was chciałby kupić taki procesor, ale się waha, z mojej strony polecam, naprawdę zachęcam do kupowania tego procesora. Jest to rewelacyjny model. Jeśli miałbym kupić go jeszcze raz, kupiłbym od razu. Natomiast planuję złożenie drugiego komputera, tam już nie będę potrzebował aż takiej wydajności, będę na nim renderował filmów i tam pewnie wyląduje procesor Intel Core i pięć cztery sześć dziewięćdziesiąt K. Wystarczy do tamtych potrzeb testowych. Tak więc dziękuję Wam na dzisiaj, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Ceny procesorów macie w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć!